Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym naszym odcinku odnośnie psychologii kolorów. Dzisiaj omówimy kolejną partię barw, które na pewno też często używacie w swoich garderobach i w swoich ubiorach. I myślę, że chciałybyście poznać znaczenie kolejnych naszych kolorów. Zaczniemy od fioletu. Fiolet jest to dość ciekawa barwa, dlatego że jest to barwa, która nie wywołuje żadnych negatywnych emocji. Fiolet, ze względu na to, że jest on kojarzony z taką sferą duchową, kojarzy nam się z takim prestiżem i luksusem. Fiolet często wybierają osoby, które mają wyższy status społeczny, ale fiolet też wybierają osoby, które chcą się w jakiś sposób wyróżnić. I tutaj mówimy o takim wyróżnieniu w pozytywnym znaczeniu tego słowa, dlatego że ubierając coś, co ma podstawę fioletu, tak jak ja mam tutaj sukienkę, fiolet jest raczej kojarzony z taką wesołością, natomiast nie jest on przesadny. To jest kolor taki idealny do stabilności, takiej, że nie ma w nim żadnych skrajności, nie budzi żadnych skrajnych emocji, jest po prostu kolorem dobrym. Ważne jest, żeby fiolet dobierać do swojego typu urody i do swojej karnacji, dlatego że nie każdy odcień fioletu nam będzie pasował. Jak wiecie, fiolety to purpura, są ciemne fiolety, są żywe fiolety, są pastele, są wszystkie lile, wrzosy, lawendy. Dziewczyny, słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam, jak przychodzi jesień, pojawia się właśnie dużo wrzosów, dużo takich odcieni lawendowych. Często wy organizując jakieś imprezy, na przykład swoje wesela, spotkania tematyczne, właśnie kolorem, który jest barwą przewodnią, wybieracie właśnie takie lile, wrzosy i często te lawendy się u Was przewijają. Pomyślcie sobie nawet taki kolor fioletowy, nie tylko w ubiorze, ale jak często jest spotykany w naszych domach. Ściany, wszystkie jakieś dodatki, jak fajnie wygląda zwykła kanapa, która jest rozświetlona właśnie poduszkami chociażby w takim kolorze. Tak jak powiedziałam wcześniej, fiolet budzi u nas same pozytywne emocje, ma bardzo dobry wydźwięk i wystarczy dobrać odpowiedni odcień do swojej karnacji, tak żeby nie wyglądać w nim zbyt blado. I myślę, że wszystko tutaj się ładnie nam połączy, także dziewczyny, nie bójcie się fioletu w swoich ubraniach, bo fiolet pokazuje, że jesteście bardziej skupione na tej swojej sferze duchowej, przez co pokazuje, że jesteście osobami, które nie myślą tylko o wyglądzie zewnętrznym, ale także wewnętrznym. Koniecznie zaopatrzcie się w coś fioletowego, co nie tylko pomoże Wam urozmaicić i pokolorować swoją garderobę, ale też pomoże Wam uspokoić swoje wnętrze i znaleźć jakiś swoje taki spokój duchowy.
Jeżeli już jesteśmy w temacie barw, które działają na nas w sposób uspokajający i pomagają zachować wewnętrzną równowagę, to nie sposób tutaj pominąć kolor zielony. Kolor zielony to jest również kolor, który ma jedynie pozytywnie odbiory, jedynie pozytywne emocje ze sobą niesie. A dlaczego? Dlatego, że tak jak powszechnie wiadomo, i to nie tylko w ubiorze, kolor zielony działa właśnie kojąco, uspokajająco. Oczy patrząc na zieleń uspokajają się, wyciszają się i są bardziej odprężone. Zielony jest idealnym kolorem, żeby po prostu ukoić swój wygląd i żeby jakoś to wszystko nam ładnie, fajnie stonować. Co ciekawe, zielony jest również kolorem, który niesie nadzieję. Wokół mamy wszechobecną wiosnę, wszystko nam się zieleni, pięknie zakwita i to daje nam nadzieję na to, że będzie lepiej, że będzie cieplej, że będzie przyjemniej, wszystko się budzi do życia i takie właśnie przesłanie niesie ze sobą kolor zielony. Osoby, które często wybierają kolor zielony, to są często osoby bardzo życzliwe, bardzo pozytywnie nastawione do życia, bardzo towarzyskie, miłe, ale też takie osoby, które lubią i pragną stabilizacji. To są często osoby, które na przykład panie, które wolą raczej stałe związki, cenią sobie w tych związkach to, że mają takie poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Kolor zielony również wybierają właśnie osoby, które są bardzo towarzyskie, miłe i co więcej lubiane w tym towarzystwie. Dlatego, że łatwo one się odnajdują w różnych sytuacjach, są bezkonfliktowe, przez co przyjemnie jest z nimi przebywać i otoczenie lubi takie osoby. Także zielony oprócz tego, że koi, że działa na nas uspokajająco i że budzi w nas nadzieję, to właśnie powoduje też to, że czujemy się wśród zielonych osób bardzo dobrze. Kolorem, który niesie ze sobą najwięcej skrajnych odczuć, jest czerwień. A dlaczego? Dlatego, że czerwony jest to kolor życia, krwi i ognia. Osoby, które wybierają kolor czerwony, bardzo często lubią być adorowane, lubią się wyróżniać w towarzystwie i lubią być zauważane. Najprościej jest wybierać właśnie czerwień w sukienkach, w bluzkach, w spodniach, w dodatkach. Często też osoby, które chcą dodać sobie pewności siebie w jakiejś sytuacji, wybierają właśnie czerwone dodatki. I mogą być to czy paznokcie, czy torebka, czy czerwone usta. Co ciekawe, jest takie powiedzenie, że jeżeli kobieta chce, by ją słuchano, maluje usta na czerwono. Myślicie, że to prawda?
Zagłębiając się w temat właśnie psychologii kolorów, zastanawiałam się, czy ja faktycznie lubię być adorowana i czy faktycznie lubię się gdzieś tam wyróżnić, pokazać. I wiecie, że to chyba trochę prawda, dlatego że ta czerwień nie tylko nas naładowuje taką energią do działania, daje nam takiego kopa i siły witalnej, ale też sprawia, że czujemy się lepiej. Mając na sobie czerwone ubranie, mimo że nas widać, to czujemy się lepiej. I to jest też bardzo dobry kolor, który pomoże nam paniom, zwłaszcza nam paniom plus size, w powolnych krokach do akceptacji samej siebie. Dlatego, że ja mam świadomość tego, że nie jest to proste, dlatego dziewczyny, tutaj to jest idealny kolor dla Was, żebyście krok po kroku wdrażały tą akceptację do samej siebie, do swojego ciała, kochania siebie właśnie poprzez tą czerwoną barwę. Zacznijcie dodawać czerwony na początku na ustach, na paznokciach, w dodatkach, w kolczykach, w bransoletkach. Później ten czerwony zaczynajcie stopniowo przenosić na wasze sukienki, na wasze bluzki, na spodnie, na marynarkę czy na bieliznę. Patrzcie na siebie w kolorze czerwonym i mówcie do siebie, że naprawdę jesteście zadowolone z tego, kim jesteście i jakie jesteście. Ubierzcie coś czerwonego na siebie, stańcie przed lustrem i mówcie do siebie same komplementy. Zobaczycie, jak się będziecie wtedy czuły. Bo czasami jest tak, że wiele z nas niestety nie ma gdzieś tej pełnej akceptacji i nie potrafi dobrze się czuć, komplementując sama siebie. Więc zachęcam gorąco, bo jest to kolor dla osób odważnych. Kolejnym kolorem, który chcę Wam przedstawić, jest niebieski. Niebieski jest to dość ciekawy kolor, dlatego że on tak samo jak róż kojarzy nam się trochę z dzieckiem. Dlatego, że te nasze czasy dzieciństwa są głównie przedstawiane w dwóch kolorach. Różowy bądź niebieski, chłopiec bądź dziewczynka. I tutaj, jeżeli chodzi o niebieski, mało kto jest fanem, takim typowym fanem koloru niebieskiego, ale wydaje mi się, że też mało kto wie, że tak naprawdę jest tym fanem, dlatego że tyle z nas wybiera jeans. Nosimy jeansowe spodnie, jeansowe katany, nosimy jeansowe sukienki, jeansowe spódniczki. Ten jeans się pojawia tak naprawdę w każdym sezonie, w każdym roku i pojawiają się takie abstrakcje i takie różne wzory i odcienie tego jeansu. Niebieski to jest kolor dla ludzi kreatywnych. To jest kolor dla ludzi, którzy chcą coś w życiu osiągnąć, chcą pokazać się światu z tej strony właśnie pomysłowości, kreatywności i właśnie takie osoby często wybierają ten kolor niebieski. I znowu wrócę do jeansu, jest to świetny przykład, ponieważ zauważcie, jak na przestrzeni lat rozwijał się jeans. Proste nogawki, dzwony, zwężane nogawki, ćwieki, paski, strzępy, przetarcia. To wszystko właśnie powoduje to, że ktoś, kto jest kreatywny, ukochał sobie ten niebieski jeans i postanowił bawić się nim i tworzyć różne wzory.
Niebieski jest to kolor, który również pokazuje nam, że jesteśmy osobami otwartymi, że jesteśmy osobami takimi, które chcą działać i które mają już ten zapał do działania. Nosząc niebieski, nie musicie się dodatkowo naładowywać chęciami do pracy, chęciami do stworzenia czegoś, bo już je macie w sobie i tylko ten niebieski pokazuje, że emanujecie tym po prostu do społeczeństwa. Co ciekawe jest również w kolorze niebieskim, pewnie mało z Was wie, ale jeżeli chodzi o odcień delikatniejszy, czyli błękit, jest to idealny kolor na takie ważne oficjalne wyjścia. Powiedzmy tak przykładowo, wybieramy się na rozmowę o pracę. I na takiej rozmowie o pracę z reguły utarło się, że raczej ubieramy się w czarną spódnicę i białą koszulę, ale słuchajcie, według wielu, wielu naukowców to błękitna koszula sprawi, że pracodawca, nasz przyszły pracodawca odbierze nas jako bardzo profesjonalną osobę. Dlatego nie bójcie się założyć tego błękitu. Ten błękit da pracodawcy jasno do zrozumienia, że jesteście osobą kreatywną, że jesteście gotowi do działania, że jesteście profesjonalni w tym, co robicie. I dobrze połączona błękitna koszula naprawdę zadziała wiele i sprawi wiele dobrego. Myślę, że może nawet pomóc Wam pomyślnie przejść taką rozmowę kwalifikacyjną. Ale ten niebieski pokazuje to, że chcecie coś robić, że chcecie działać, że lubicie działać, lubicie być kreatywni, więc noście go z dumą, bo niebieski to jest właśnie kolor ludzi, którzy chcą coś w życiu osiągnąć. Ostatnim kolorem, który chcę Wam dzisiaj zaprezentować, jest granatowy. I jak przy niebieskim zaczęłam Wam opowiadać o kolorze błękitnym, który nam się idealnie nada na rozmowy kwalifikacyjne, tak granatowy jest totalnym strzałem w dziesiątkę. Dlatego, że granat jest to kolor profesjonalistów. Granat jest kolorem, który wybierają osoby, które są specjalistami w danych dziedzinach. Sprawdzi się on idealnie, zakładając granatową spódnicę, spodnie czy marynarkę, czy do białej koszuli, czy do błękitnej koszuli. Naprawdę będziecie bardzo profesjonalnie, bardzo modnie i bardzo poważnie wyglądać. Granat również nada się idealnie na okazje wieczorowe, suknie wieczorowe, gdzie macie jakieś bankiety, ważne przyjęcia. Granat również będzie kolorem profesjonalnym, eleganckim, który wydobędzie z Was Wasze piękno i też pokaże, że znacie się na tym, co właśnie zamierzacie robić, bądź co właśnie robicie. Jeżeli nie chcecie wyglądać pospolicie w czerni, granat jest zdecydowanie dobrym jej odpowiednikiem.
To już na dzisiaj koniec. Wszystkie kolory, które dzisiaj chciałam Wam zaprezentować, zostały omówione. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Jeżeli tak, to dajcie suba, zostawcie po sobie ślad, napiszcie nam komentarz. Powiedzcie, o czym chciałybyście również, żebym Wam jeszcze opowiedziała. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.